Bądź bezpieczny. Kolejna metoda, żeby ograniczyć ryzyko związane z możliwością przenoszenia się zakażeń biologicznych, w tym wirusów, jak również najbardziej groźnego i obecnie podstawy pandemii koronawirusa COVID-19. Jak zwiększyć bezpieczeństwo przy dużych budynkach biurowych, przy dużych budynkach publicznych, gdzie mamy napływ dużej ilości osób. Detektor temperatury pozwala nam na wstępie przy wejściu ograniczyć możliwość wejścia osób chorych o podwyższonej temperaturze. Jak on działa? Stajemy przed nim
Ustaw wzrok na wysokości czujnika. Temperatura prawidłowa. Proszę zdezynfekować dłonie. Przejście otwarte. Proszę opuścić stanowisko pomiarowe.
i tak w trzech prostych krokach jesteśmy w stanie określić, kto ma podwyższoną temperaturę i potencjalnie może stanowić zagrożenie dla innych zdrowych osób przebywających w naszych przestrzeniach.